Witajcie w kwietniowym przeglądzie witrynki. Zapraszam Was do filmu. To standardowo zaczynam od góry, czyli na pierwszy plan Monstera. No i jak pewnie widzicie, wychodzi już jej czwarty liść. No i z tego co widać, będzie coraz bardziej biały. Do tego wypuściła piękny korzeń powietrzny, więc ja jestem z niej całkiem zadowolona i myślę, że już na dniach wywędruje z tej witrynki i pójdzie właśnie do salonu, tam do dużego pokoju. Ma jest jej najstarszy liść, którego póki co jeszcze nie odrzuciła i wygląda bardzo ładnie, marmurkowo. I już przechodzimy do następnej. Dziś zamiast pokazywać je wszystkie w witrynce, to tak postanowiłam, że pokażę jej na półeczkach. I przechodzimy do kolejnej monstery. Jest to monstera dubia, która ma się całkiem nieźle. Wypuściła najnowszego listka, który tak fajnie <laughs> przezroczysto wygląda. No, ja tu nie widzę, żeby były jakieś szkody z powodu przędziorka. Ma się całkiem nieźle. Na tym, na tej roślinie nie znalazłam żadnego przędziorka. No i te listki coraz bardziej powiększa. Jak widzicie, to są jej najstarsze listki, z którymi kupiłam. Ja je tak śmiesznie zakręciłam, żeby właśnie ona miała szansę wypuszczać na tej deseczce coraz większe te listki. No one są jeszcze mikro. A widziałam takie ogromne liście monstery dubi, jak po prostu dłonie albo i większe. Ja mam taką mini, ale bardzo mnie ona cieszy i satysfakcjonująco puszcza te liście cały czas i coś nowego wychodzi. A tu kolejna roślina z witrynki, którą jest maranta lemon lime. No i ona nie ma się najlepiej. Zarzuciłam jednego listka, tutaj zarzuca następnego i no wypuściła dwa, ale ona ich nie chce zbytnio rozwinąć i wydaje mi się, że to jest wina jak nic przędziorka. Jak zbliżę, o widzicie takie delikatne kropeczki gdzieniegdzie, no to najprawdopodobniej są ukąszenia po przędziorku. Niby go nie widać, ale wydaje mi się, że hmm, muszę zakupić jakiś inny środek i chyba Polisek nie działa na nią zbyt dobrze, więc muszę pomyśleć o czymś innym, bo bardzo mi jej szkoda. No, ona cierpi bardzo i nie wiem, czy za jakiś czas się nie będę musiała z nią pożegnać, bo widzę, że tak tego liścia niezbyt wyprostowała. Te stoją już od ponad tygodnia w rurkach, nie chcą się rozwinąć, więc troszeczkę się o nią martwię, muszę pomyśleć, co z nią zrobić. Teraz jesteśmy przy philodendronie melanochrysum, który tutaj, jak widzicie, wypuszczał sobie listka. No i ten listek się ukręcił, no i nie chciał wyjść dalej. Niestety on się tak ukręcił, tak jakoś dziwnie pozwijał, że jak mu pomogłam, to po prostu ogonek był ukręcony, on sam z siebie odpadł. No i zaraz za tamtym liściem wyszedł następny, a tutaj widać, że już kolejny się szykuje. Ogólnie wygląda całkiem nieźle, <laughs> z tym, że ja ją chyba potnę.
Od tego miejsca, w tym miejscu, w tym miejscu podzielam na trzy kawałki, ukorzenię i zobaczę, jak będzie sobie radziła, bo mimo tego, że ma naprawdę komfortowe warunki, bardzo dobre warunki, no taka trochę marudna jest i no nie za bardzo chce się jej rozwijać. Natomiast rośliną, która super niesamowicie mnie pocieszyła, jest ta Rhaphidophora tetrasperma. Ona bardzo długi czas um, stała u mnie w salonie i nic się nie działo. Um, ja ją dostałam w podłożu, już Wam mówię, w takim gruzie z doniczką samonawadniającą. No nie było jej tam zbyt dobrze, więc przeniosłam ją ostatnio do witrynki. Od razu te listki jej stanęły, wyglądają dużo lepiej. Jak widzicie, one się tak troszeczkę błyszczą, wszystkie te liście, bo one są po oprysku polisektem, więc to jeszcze <laughs> no trzeba by je któregoś dnia przyczyścić. Myślę, że może jeszcze ten, ten oprysk raz powtórzę. Ale listki wyglądają bardzo dobrze, ale co ciekawsze, korzenie. No ona w końcu puściła piękne korzenie. Myślę, że przeniosę ją do zwykłego podłoża i wywędruję już sobie z witrynki również do dużego pokoju na półeczkę. A tu natomiast mamy piękny widok na alokazję Red Secret. No i ona wygląda niesamowicie, ten jej piękny, duży liść, nawet widać, jakie fajne ma kolory w tym świetle. I widzę, że szykuje się do wypuszczenia kolejnego listka, że tutaj coś wychodzi, idzie nowego. Ona stoi sobie w keramzycie, ma też bardzo ładne korzenie. Tu jednego liścia stracił, o właśnie mi odpadł, straciła, ale on jest po... No on już jest bardzo stary, z zeszłego roku, więc nie będzie mi go bardzo żal, bo też był pouszkadzany. No i kolejna roślina jest to syngonium motteld, które wypuściło najnowszego liścia i to będzie ten listek. Tada! On ma też już takie piękne kolory, wybarwia się coraz ładniej, bo pierwsze liście, które u mnie wyszły, miały takie wybarwienia, czyli niezbyt ciekawe. Natomiast ten jest piękny i ten, który też całkiem niedawno się rozwinął, również jest piękny i ma bardzo fajne teraz wybarwienia. No i dalej męczy się z tym listkiem, nie chcę go sama odrzucać, więc ja też go nie będę urywać. Jest coraz piękniejsza, gęstsza. I kolejne syngonium w mojej kolekcji, jakim jest albo variegata. Ma się niesamowicie. To jest również jej kolejny, najnowszy liść, który wypuściła. Ma troszeczkę mniej wariegacji, ale mimo wszystko zachowuje ją. No i Wam powiem, że ono naprawdę cieszy. Nie są już teraz takie drogie, więc jeśli szukacie rośliny, która całkiem fajnie rośnie i ma piękną wariegację, no to czemu by nie spróbować sobie z, tą, z tym syngonium. No spójrzcie tylko, jak ono fajnie wygląda z góry lub z boku. <laughs> No jest piękne i ładne.
Teraz sobie przejdziemy do alokazji. I to jest alocasia silver dragon, którą jakiś czas temu zakupiłam za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, więc okazja jakich mało, to była dosyć malutka roślina. Jak widzicie, ona ma taką swoją naturalną wariegację, przynajmniej tak mi się wydaje, że to wariegacja na każdym listku ma jakiś biały punkcik. Jak ja ją kupiłam, to tych punkcików nie było, a teraz zaczęły się pojawiać i wygląda to bardzo fajnie. To są jej starsze liście. Ogólnie jest taką dosyć, to jest w ogóle najnowszy list, który się całkiem niedawno rozwinął, jest piękny. A jeszcze ładniejsze są te spody tych liści. Jeśli uda mi się, to Wam pokażę. Bardzo ładne. I do tego zauważyłam, ona sobie stoi w seramisie i ma się w tym seramisie całkiem dobrze, że wychodzi jej tutaj jakiś maluszek. Więc fajnie, niedługo się sama zagęści. No, ona jest dosyć, powiem Wam, taka fajna i niekonfliktowa, chyba dobrze jej w tej witrynce, bo co chwilę wypuszcza nowego liścia. Tutaj jakiegoś zarzuciła, ale to nic. Zdarza się. Nawóz używam do seramisu i to jest ogólnie taki mój nawóz do hydroponiki, chociaż czaję się na jakiś inny. Mam jakiś zakup, plan, żeby zakupić inne. No i ostatni rzut na moją alokazję Dragon Scale. A tu mamy kolejną alokazję, czyli Pink Dragon. No i ten najnowszy listek, który właśnie się całkiem, no chyba już jakiś czas temu się rozwinął, ale dla mnie on wciąż jest nowy. Bardzo długo czekałam na jej liść, myślę, że jakieś pół roku, więc w końcu się doczekałam i zauważyłam, że idzie kolejny liść, więc myślę, że jej całkiem nieźle jest w tym seramisie. Tutaj widzicie korzonki, więc po przesadzeniu, no nie wiem, czy to po przesadzeniu do seramisu, bo ona już w ziemi zaczynała coś tam wypuszczać, ale bardzo opornie i długo jej to szło, a teraz widzę, że wychodzi następny, więc cieszę się bardzo, może za jakiś czas też wyjdzie z tej witrynki i zagości gdzie indziej, jakiejś półce, bo naprawdę ma bardzo ładne te liście. A tutaj jest Epipremnum variegata, które ma chęć rozwinięcia kolejnego liścia. Tutaj też miało taki malutki stożek wzrostu, który się ostatnio nawet troszeczkę powiększył, więc myślę, że za jakiś czas będziecie mogli, jeśli oczywiście macie ochotę, <laughs> myślę, że w ciągu miesiąca na pewno wypuści i w maju będziemy mogli już podziwiać nowy listek tej, tego Epipremna, które też jest bardzo ładne, ale rośnie całkiem, no nie za bardzo szybko, rośnie powoli, ma swoje tempo wzrostu, nie jest ono jakieś zbyt szybkie. O, widzę, że na tym liściu też będzie jakaś wariegacja. No, bardzo ładne jest to Epipremnum, co prawda niezbyt szybko rośnie, ale jak już wypuści jakiegoś listka, to czemu nie? No, jest piękny.
No i już Wam pokazuję moją biedną alokazję Black Velvet. To jest jej najmłodszy liść, który jest piękny. A to jest właśnie ten liść, który na początku wydawało mi się, że te przebarwienia tutaj, które widzimy, to właśnie jest od lampy, ale jednak to nie jest od lampy, tylko od przędziorka. Te plamki wyskoczyły, ja nawet nie zauważyłam, może tam ze dwa, trzy przędziorki biegały, nie było ich mnóstwo, ale widzicie, szkody jakieś są, wątpię, żeby to było od lampy, bo na tym liściu zadziało się to samo i ktoś właśnie mnie pytał, czy ja pokażę <laughs> z bliska, bo poprzednio, jeśli widzieliście, gdzie żaliłam się w pewnym sensie, że właśnie jest przędziorek na alokazji Black Velvet, widzieliście ją w worku zawiniętą, no bo przechodziła dwudziestoczterogodzinną kwarantannę po oprysku. No i tak to wygląda, słuchajcie, z bliska, widzicie takie delikatne dziureczki, o, no, no tak właśnie zaatakował ją przędziorek. Jeszcze Wam pokażę liść z drugiej strony, tak dokładnie. Widzicie takie mm, delikatne, drobne jakby dziureczki. No to najprawdopodobniej właśnie są skutki ataku przędziorka. Ale mimo przędziorka ona zdecydowała się, że wypuści kolejnego liścia i ten stożek wzrostu już jest całkiem duży. Korzenie wyglądają całkiem nieźle. I nawet Wam powiem, że jeśli ta alokazja stoi w keramzycie, to niekoniecznie zauważam. Słuchajcie, ja zauważyłam tu w tym miejscu, że gdzieś biegają mi dwa małe, bielutkie robaczki. Ale jak przyjrzałam się tak bliżej właśnie tu po osłonce, również biegały w środku. Hej, no cóż, mam nadzieję, że będzie lepiej. Myślę jeszcze, jak wspominałam, jeszcze nad jakimś innym środkiem. I zobaczymy, jak to będzie dalej. Mam nadzieję, że już tego przędziorka się pozbyłam. Póki co go nie widzę, chociaż maranta i alokazja no najbardziej ucierpiały właśnie. No ale mam nadzieję, że już będzie lepiej. A tu jeszcze widok z góry na orchideę. To jest Juwel Orchidea Ludisia Discolor. No i ona ma w tym spagnum się całkiem dobrze. Nawet chyba muszę ją kiedyś wysadzić. Tutaj widać jej nowy przyrost, który idzie bokiem. Tu gdzieś widziałam jeszcze jeden, o tutaj. Więc tam coś cały czas się dzieje. No niektóre listki traci, niektóre zostają. Rośnie sobie w tym spagnum i muszę pomyśleć, żeby w końcu ją wysadzić. Muszę znaleźć na nią jakiś pomysł, plan, żeby zmienić jej miejsce zamieszkania na jakieś bardziej przystępne. No bo ile może stać w tym kubeczku, chociaż najwyraźniej jest w niej dobrze, ale mimo wszystko przydałoby się już coś innego. No i teraz przy bardzo mocnym przybliżeniu, zbliżeniu zobaczymy sobie mój ogryzek, bo teraz to już jest ogryzek, który właśnie O, teraz może będzie widać. Powiększył się troszeczkę. Jeśli nie widzieliście mojego przeglądu filodendronów, to pokazywałam właśnie w tamtym, na tamtym filmie, że no chyba jakieś oczko, coś tu się dzieje, coś będzie się działo, no to już troszeczkę się powiększyło. No nie jest ono bardzo dużo większe, ale widać, że coś się dzieje, więc być może za jakiś czas um, coś z tego też wyrośnie. Więc ja jeszcze się nie poddaję, zostawiam to i niech sobie rośnie pomalutku. No i rośliną, która niesamowicie mile mnie zaskoczyło, zaskoczyła i pewnie już się orientujecie dlaczego, no jest ta, jest ten philodendron Pink Princess, zaszczycił mnie ostatnio takim pięknym liściem, ale jak ten liść wygląda, normalnie rozwinęła go na dniach, on jeszcze jest taki delikatnie karmelowy, ale ten róż, no czyż on nie jest piękny? No boski wprost. Tak z oddali, kurczę, jaki fajny, taki żarówiasty, to jej taki pierwszy konkretny liść, gdzie ma tyle tego różu. Nie mogę się doczekać następnego i wiedziałam, że coś tam się już zaczyna pomału dziać i mam nadzieję, że jeszcze trochę, o, widzę jakiś, jakąś delikatną pleśń. Mam nadzieję, że za jakiś czas zaszczyci mnie kolejnym takim pięknym liściem. Słuchajcie, jakoś ostatnio do niej serce straciłam, ale po tym liściu, po tym pięknym różu, gdzie ja fan różu, no wiecie, nie? Wow, no po prostu wow. No i kolejny filodendronek, czyli Prince of Orange. Tutaj za wiele się nie dzieje. Nic ostatnio nowego nie wypuścił. Tu z tego miejsca szedł taki młody, nowy listek, ale widzę, że ten listek się stracił i jednak nie wyszedł. O, tu też widzę odrobinę, a nie, to stary, zgniły listek. Usunę go od razu. No niestety, myślałam, że coś się rozwinie z tego, z tej większej sadzonki, ale jednak nie. Zrezygnował w połowie, szkoda, bo myślałam, że <laughs> będzie troszeczkę gęstszy. No i póki co mam tylko taką malu, malutką, maciupką sadzoneczkę, no ale coś tam jest. Jest malutka, więc wiecie, nie szkodzi to w tej szklarence, witrynce. Jest na to miejsce, niech sobie tam stoi. Będziemy obserwować, czy coś rośnie, czy nie. No i ostatnim czasem wyciągłam moją Dieffenbachie, Dieffenbachie reflektor. Ściągłam ją z parapetu, wyciągłam ją z ziemi. Okazało się, że jakieś korzenie tam są, ale ta roślina stała, stała, tego liścia nie chciała rozwinąć, straciła tego najstarszego, więc stwierdziłam, że trzeba ją wyciągnąć z tej ziemi. Włożyłam ją do perlitu i patrzcie, wychodzi jakiś nowy listek, z czego się bardzo cieszę, bo ja już myślałam, że ona mi w ogóle nie ruszy. O, coś tu mam problemy z ostrością, że ona już w ogóle nie ruszy, ale jednak coś się ruszyło. No, korzeni póki co to jeszcze tutaj nie widać, żeby <laughs> jakieś szły, ale ona też nie jest jakoś długo. Myślę, że dwa tygodnie trzymam ją w witrynce i bardzo cieszy mnie w końcu, że wypuściła tego jednego liścia, że coś tu się zaczyna dziać, a nie tylko z tym jednym zwiniętym i z tym najstarszym tak już delikatnie pożółkłym, więc cieszę się bardzo, mam nadzieję, że to już jakoś ruszy bardziej do przodu. A No, siedzi twardo, więc myślę, że jakieś korzonki już tam wypuściła. Tyle, że ich nie, póki co jeszcze nie widać, jak przy rafidoforze. No i moja kolejna alokazja Black Velvet, która stoi w seramisie, nie w keramzycie, to jest ta, którą wyhodowałam z własnej bulwki. Ma już tutaj piękne korzonki i widzę, że wychodzi jej kolejny listek i chyba całkiem dobrze się tu czuje w tym nawet seramisie. Eee, no, ma piękne listki, o dziwo, sprawdzałam, ona również przeszła oprysk. Stała, stoi cały czas w witrynce po oprysku, na niej nie zauważyłam żadnego przędziorka. No ale mimo wszystko, jeśli te moje rośliny wszystkie stoją w witrynce, no to i tak no wszystkie dostały <laughs> oprysk. Po prostu niektóre były mm, troszeczkę bardziej poważnie potraktowane, no bo siedziały też ekstra w worku. Ach, no, ale to jest bardzo ładne. Widzę, że wypuszcza kolejnego liścia i teraz nie wiem, czy to będzie runners, e, czyli taki nowy jakby korzonek, który wypuści mi cebulkę, czy po prostu korzonek stwierdził, że pójdzie do góry. No nie wiem, okaże się za jakiś czas. No i w sumie kolejna, z kolejna, już ostatnia z moich roślin witrynkowych jest to alocasia Dragon Scale, którą kupiłam jakoś na początku tego roku. No i w końcu zaszczyci mnie jakimś liściem. Tutaj jednego zgubiła. No to jeden z mniejszych, starszych liści był, więc nawet jakoś nie jest mi go bardzo żal. Ale w końcu zaczęła coś nowego wypuszczać. Ona również stoi w seramisie, jak widzicie, ma tu dosyć sporo korzonków. Więc mam nadzieję, że za jakiś czas nie będzie problemu, żeby ją wyciągnąć. Patrzcie, nagrzebałam się w ziemi, już mam <laughs> paznokcie brudne. No cóż, bywa, nie zwracajcie uwagi. No liście ma bardzo ładne, co prawda troszeczkę małe. Ale już się nie mogę doczekać tego, który wychodzi i tak mi się wydaje, jak na niego patrzę, to wydaje mi się, że już będzie troszeczkę większy od tego najstarszego listka. Więc czekam z niecierpliwością i myślę, że w następnym przeglądzie będziemy mogli go zobaczyć w pełnej okazałości. No i teoretycznie roślina, nie roślina, czyli moje kaladia w pudełku i słuchajcie, nie otworzę ich, nie za bardzo tu cokolwiek widać, więc musicie mi zaufać na słowo, tu jest pełno ziemiórek, więc muszę jeszcze dzisiaj to wyciągnąć. O, patrzcie, zasuwa tam jedna. Zrobię to na balkonie, żeby mi się po domu nie rozniosły czasem. Nie wiem, jak to się stało, jakim cudem, ale po prostu, no słuchajcie, tam ich z pięć lata, jak nie lepiej, więc zaraz się chyba tym zajmę. O, widzieliście? No normalnie jakaś porażka. Wyciągnę to z kokosu, może wsadzę już w normalną doniczkę i no co? Będę czekać, aż mi coś tam wyrośnie. Od razu sobie zobaczę, czy jakieś nowe, czy już coś tam wychodzi, czy nie. Wydaje mi się, że tak, bo gdzieniegdzie tam coś widać, ale słuchajcie, boję się tego otworzyć w domu, bo jak mi się rozlecą te ziemiórki, to będzie katastrofa. No dobra, słuchajcie, ja się z Wami żegnam w ten, nawet to nie jest przedświąteczny weekend, po prostu się z Wami żegnam. Patrzcie, wypróżniłam całą witrynkę, żeby fajnie można było przejrzeć te rośliny. Więc żegnam się z Wami, życzę Wam miłych świąt i do następnego filmu. Pa!